Zaczepił mnie kurwa przy odholowniku, mówi, że jest synem Pabla Rodrigueza i powiedział mi tak. Tata mi powiedział, że muszę, jak będę chciał coś potrzebował w Los Santos, to żebym się odezwał do wujka Małpy, wujka Travisa, wujka Antka. Za dużo wie, kurwa.
Nie powiedziałem tak, nie powiedziałem.
A pierwszy raz go widzę w mieście.
Nie powiedziałem tak. Nie znam wujka. Ała!
Nie powiedziałeś?
Ała! Powiedziałem do wujka George'a, nie znam wujka Małpy.
A wujka George, to może mi się pojebało.
Ała.
<laughs> I ty jesteś synem Rodrigueza.
Tak, no tak mówi, kurwa.
No tak, no tata, Pablo to jest mój tata.
I powiedział jeszcze, że tata mówi, że żeby się nauczył życia, bo on tylko na Xboxie w Fortnite'a w Kolumbii, kurwa, gra.
I że jestem umpalumpem.
Tak, i że jest umpalumpem. Nie wiedział, co to znaczy, to powiedziałem, że jest po prostu zjebany w skrócie.
Dobra, dobra, wyjdźmy przed dom może, dobra? Przed dom.
Chodź, puścimy jakąś muzyczkę może, co? Misia.
Dobra.
O kurwa, twoja córka jest już, narodziła się?
To jak to było te twoje banany? Co tam?
<laughs> No stary jest.
Nie wiedziałem, że jest w chacie, sorry, kurwa.
Chodź tutaj. <laughs>
Niech się uczy życia, tak?
Ta, wiadomo, stary wczoraj się wykluła.
Dobra, ściągnę ci tą koszulę.
A co ma przy sobie? Nic, kurwa, świeży.
Świeży stary, no mówisz, że dopiero przyjechał i że wujek Antek załatwił mu robotę na UW Cafe.
O, w końcu coś widzę.
Wujek Antek, a to Antek już z nim gadał?
Taki wuja Antek ze szpitala, taki w zielonych włosach.
Załóż sobie tą koszulę już na siebie.
Kurwa, trochę się ubiera jak Rodriguez.
Tak. I też w sumie taki przyjebany jak Rodriguez. Pewnie te same geny. Nie odbiera, dzwoniłem do niego.
Antek nie odbiera, ta. I twój stary to Pablo Rodriguez, ta?
Rodriguez też nie odbiera.
No tak.
Jak to udowodnisz?
Właśnie.
Nie, nie wiem.
To nie wiesz.
No musisz nam coś powiedzieć.
Masz do niego numer?
No ale...
Do twojego starego?
No nie, bo mam nowy telefon, dopiero co kupiłem i nie mam
To słuchaj.
Ale ja
numerów, wiesz.
To ja ci podam, zadzwonisz do niego, włączysz na głośnik i zobaczymy, czy cię pozna.
mam, ale ja mam. Ta. Ta.
Jak cię pozna, no to będzie w porządku.
No,
Jak cię nie pozna, no to lecisz z tamy.
no to może wy go zadzwońcie do niego, jak macie numer.
Nie, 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 ty zadzwonisz.
Ta.
Wyciągaj telefon.
Ty zadzwonisz.
945.
<laughs>
Jeden krzywy ruch i lecisz z tamy, pamiętaj. 1 9 9 4 5 8 5 4.
9, 4, 5,
Na głośnik od razu dajesz.
8, 5, 4.
Tak.
No dobra, dzwonię.
No.
Moment, jest sygnał chyba. Moment.
Mhm.
O, bo problemy się zaczynają.
Halo? Halo, kto mówi?
I no to ja Carlos, tato, bo ja tu przyjechałem do wujków i oni mi nie wierzą, że ja jestem twoim synem.
Jaki wujków, cholera?
Do mnie przyjechał, siema.
I do mnie. I mi coś tu pierdoli, że jest kurwa twoim synem i że gra tylko w Fortnite'a i że mamy go wziąć na tak zwane przeszkolenie, kurwa.
No cześć! No jak wam się chce, to możecie go przeszkolić. To jest mój syn, słuchaj. Umpalum jeden całe życie w Kolumbii siedział w chacie, na moich pieniądzach darmozjad jeden nic w życiu nie robił, ani w życiu nie ciupał. Człowiek on ma 30 lat. A on nigdy kobiety nie miał. Rozumiesz? I mu powiedziałem, że ma do Los Santos lecieć, żeby się kurwa życia nauczyć, zarobić, robotę znaleźć, rozumiesz?
No
No.
A dobra, powiedz mi, jesteś pewny, że ja mam się zająć tym szkoleniem?
dobra, to my go przeszkolimy.
No słuchaj, możesz go nauczyć, może jakąś dupę dzięki tobie wyrwie.
Nie, znaczy, to raczej nie, to raczej jest, no mogę, wiesz, podszkolić, jestem akurat w tym bardzo dobry, <laughs> że tak powiem, nie wiadomiałem, jak wszyscy wiemy, tak?
No dlatego mu tobie wspominałem, że babiarz jesteś, wiesz.
Okej, a powiedz mi, bo on nie wie, co znaczy, jak ktoś jest podpięty. On jest podpięty, czy nie? Zna te tematy, czy nie?
Gdzie on jest podpięty? On raz w życiu, jak najebany byłem, to mi klamkę zajebał się prawie w stopę postrzelił.
Aha, okej.
Amatur. Tak zwany amatur.
No czyli mamy kolejnego, który będzie, że tak powiem, no wysiadał z samochodu, kiedy nie trzeba, tak? Okej. No dobra, dzięki Pablo. A co tam w ogóle u ciebie? Gdzie ty jesteś? Czemu się nie pojawiasz?
W Kolumbii siedzę, odpoczywam.
A, no, rozumiem. Wyjebałeś się na ziomków, tak? Nie odwiedzisz, nie przyniesiesz nic, żadnych gifcików, kurwa, podarunków.
Zamiast przyjechać nas odwiedzić, to nam nowego Dimę wysłał.
Tak, jakiegoś, kurwa, wysłałeś nam jakiegoś umpalumpa, który, kurwa, mówisz, że się w stopę sam postrzelił. No to nieźle, kurwa.
Może wam coś przywiozę z Kolumbii. Na razie muszę
No,
<laughs> Przywieź nam trochę, kurwa, wiesz, tematu.
odpocząć.
no. Ja myślę, no bo takie, wiesz, taka opieka synem to nie jest tania rzecz, nie?
Biało, kokolino, kurwa, kreseczkę. Tak, nie tania, nie tania.
No oczywiście, że tak, oczywiście.
No dobra, my tu mu pokażemy co i jak i jakie tutaj działania trzeba wykonywać.
Ta.
Trzymaj się, kurwa, Pablo, zdrówka.
Pierdol tam dostanie 2-3 razy, się nauczy wszystkiego.
Tak.
No, dobra, zatrzymajcie się panowie.
No, siema.
No, na razie.
No, cześć.
No cześć, tato.
Kurwa, nie kłamał.
Ta, nie kłamałeś. No to witaj, witaj, ja jestem Małpa z Big T.
No witam cię.
Ta, coś tam się kurwa ogarniemy.
Tak, może być Big T, jestem Travis.
No, cześć w ogóle. A czym się zajmujecie?
A, przedsiębiorczość, tak.
Przedsiębiorczość.
A, to tak jak mój tata.
Zorganizowana przedsiębiorczość, ta. Dobra, chodźcie. Chodź Big T, poznasz moją córkę, ty też, Carlos.
Stary, wczoraj mi się córka urodziła. Wczoraj.
Powiedz mi, a mam do ciebie, Carlos, takie pytanie.
O, to gratulacje.
Słuchaj, to gratuluję, gratulacje, gratulacje, bracie.
Tak?
Która to już 10?
A, wiadomo. Siódme dziecko moje.
A.
To tak. O, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Co tam, psiaczku, u ciebie? <laughs> Jak idzie strzelanie?
Fantastycznie.
Tak, a, to. Dobrze wszystko, to super.
A jak u pana?
A, w porządku, bardzo dobrze wszystko.
Wszystko w porządku?
Tak.
Zacnie pan wygląda. Nie powiem, że nie.
A, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, pan też.
Ten trapenczki to bym zmienił.
Dlaczego?
Bo chujowe.
O kurwa.
Chujowe trampeczki?
Chujowe, no. Wyglądają... Nie, no dobra.
Spierdalamy.
Ała!
Biegnij, biegnij, biegnij.
Zakuli mnie, kurwa!
Dawaj, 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 dawaj.
Słuchaj, jak ci mówi policjant, że masz chujowe trampki, to jedziesz z nim, tak?
Kurwa, się zakręciłem. To podu, stary!
Ta, mówisz mu, co ty kurwa masz chujowy ryj, kurwa, twoje zęby to gówno.
Nie dajesz sobie pluć w twarz, kurwa.
Ta. A.
Już ty jebanym siebie ci z pedigree, kurwa!
Ta.
On cię
Dokładnie.
Nie, czekasz niego.
zdominował i musieliśmy ci pomóc.
Zdominował cię. Byłeś jego suką, stary.
Ty się jeszcze zamknąłeś się na jakieś 10 sekund, to już w ogóle była kurwa dominacja genetyczna czeka nad tobą zrobiona.
Dobra, jedziemy na odholownik, odholownik.
Czekaj, muszę po apteczkę skoczyć i po kamizelkę.
Ja mam apteczkę.
No to spokojnie, spokojnie, ja sobie wezmę.
Chcesz?
Zaraz będziemy na odholowniku. Tutaj słuchaj, masz tutaj, podaję ci przez cały samochód kij baseballowy. Nie będziesz frajera walił pięścią, tylko go ze sprzętu napierdolisz. Bo patrząc na twoje chude wity, to ty kurwa jedyne co możesz najebać to przypału kurwa przy policji.
To sześciolatka w Fortnite, kurwa.
Tak.
W Kolumbii.
No. Jak przypału przy policji? Sami mi kazaliście mówić do policjanta.
No i znowu dwie dyszki.
Właśnie tutaj, że tak powiem, klienta. Chodzisz do niego i mówisz, wyskakuj z portfela.
Chuj z portfelem. Wyskakujesz do niego i mówisz, że ma ci przepisać to auto, bo go rozpierdolisz.
Tak. Nie, nie. Powiedz, nie, z portfelem ma wyskoczyć.
Yeah.
<laughs> Przecież ten gościu zastrzelił.
Kurwa, dobra, żeby umyję klamkę.
No kurwa, on mu zajebał.
Wyjebał mu.
Pieniądze.
Miało tak być.
Dobra, stop, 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 stop,
Pieniądze!
Ja pierdolę, przepraszamy, proszę pana.
stop. Przepraszamy pana, tak. Ty, Carlos, nie możesz napadać ludzi, kurwa, w moim lombardzie. Czy cię popierdoliło?
A druga sprawa, kurwa, to czemu mu wyjebałeś, kurwa?
Czemu mu
kretynie?
Bo się zestresowałem!
wyjebałeś, kurwa, z kija?
Obrócił się tak gwałtownie, myślałem, że mnie zaatakuje.
Dobra, tutaj trzymaj apteczkę.
Zapłać pan odszkodowanie.
Karol się dopiero uczy i on nie wiedział. To na koszt firmy.
Okej.
I zniżka 10% na wybrany produkt. Co pan chce?
O kurczę, 10%? Cholera. O, <laughs> o 10% na worek dostałem, rozumiem.
Nie, no co sobie pan wybierze, to pan dostanie.
Dobra, okej. Co wy tu macie, co wy tu macie, co wy tu macie? Dobra, to ja poprosiłbym tłumik.
Mogę założyć dzięki?
Ta, załóż sobie na plecy.
Tłumik 10% taniej, tak? To będzie 5500 mniej.
Tak jest.
Dobra, to będzie 49 500.
Dobra, pasuje.
Dobra, to już zdejmuję.
Dzień dobry.
Dolar! Cześć wszystkim.
To będzie kurwa.
Cześć.
Czekaj.
Ja zapodam,
Co byście potrzebowali?
No, już.
Witam serdecznie.
Co potrzebujecie?
Cztery zestawy.
Dobra.
Dobry.
A który się zdech? No ten dobra.
Koleżanki, poznacie Carlosa, Carlos poznaj koleżanki.
Już.
Przedstaw się ładnie panią.
Dzień dobry, Carlos jestem. Miło mi poznać.
Powiedz o swojej umiejętności odpada.
Wow.
Nie, może
Powiedz o swojej umiejętności odpada.
No powiedz, no powiedziałeś, że to trzeba się chwalić tym, tak?
Powiedz.
Słuchajcie panie, to jest prawdziwy gangster.
A może ja z panią odejdę na boczek?
No chyba tak.
No chyba tak będzie łatwiej.
Carlos, pochwal się.
Ale panie nie chcą chyba wiedzieć, bo one coś sobie robią.
Mi się zdaje, że te panie chyba wolą jednak kurwa hentai oglądać.
Dobra, siadaj. Carlos jest kurwa wyciągnięty z tych gierek hentajowych.
coś powiedzieć, nieważne.
Pani śmiało wali, ja przyjmę na klatę.
Poprosiła.
Dobra, I jeszcze ta
Już, sekundka.
No spokojnie.
fakturka,
O, Carlos, Carlos.
To będzie 5.
Podjeżdża, słyszysz mnie, Carlos?
Słucham?
Słyszysz mnie? Co mówię?
Słyszę.
Idziesz do tych dupek i mówisz tak: siema dziewczyny, widzę, że hentai lubi się, ja jestem taki anima boy, wiesz o co chodzi, mogę ci pokręcić sutami jak kurwa tymi bolcami odpada.
Ty kurwa nie mówisz, że masz siostrę.
Ten terminal wziął.
Czy ja
On ci chujowo mówi, on ci chujowo mówi. Podchodzisz i mówisz tak, siema, chcesz mojego dika?
Kurwa nigdy nie słyszałem.
Jak? Jak?
Siemano, chcesz zobaczyć mojego dika?
A nie lepiej drążek, jak on jest graczem?
Dawaj, dawaj, idź, idź. Tylko krzycz, krzycz.
Do której?
Dobry, czy chcą zobaczyć twojego dika?
Kurwa.
Ale tak bezpośrednio?
Tak, bezpośrednio. One to lubią, no.
Małpa, odpalaj auto, będziemy na szpital jechać.
Co?
Odpalaj auto, będziemy na szpital jechać.
Cześć dziewczyny.
Dzień dobry.
Chciałybyście zobaczyć mojego dika?
Trochę dostałeś jedzenia jeszcze.
Nie.
Masz tu podane, Travis.
A czy tam jest co oglądać?
Jezus.
No, pewnie, że
Carlos, więcej kurwa testosteronu w sobie!
Proszę pana.
A ja bym powiedziała, że nie ma tam co oglądać.
Znaczy ja bym ci chciał powiedzieć, że one mają 16 lat, ale okej.
Ile?
Kurwa 16.
Carlos, wróć!
Jak chcesz mieć kryminał na karku, to nie radzę, kurwa.
Co robić?
Znaczy to droga wolna,
A swoją drogą, to ja nie powiem, kogo czegoś wziąć na mechaniku dymać.
Skąd ja mogę wiedzieć, że mają lat?
O, no nieźle.
Travis, podałem ci już jedzenie.
Carlos, nie przejmuj się, nie ta to inna.
Nic nie zrozumiałem.
Powiedziała, że masz
A czy ja też dostanę coś do jedzenia?
Tak, pan siada, pan siada.
Siadaj.
To? Ja?
Ej, mam pytanie.
Nie, ona jest.
Tak.
Ma ktoś kontakt do PD?
Dobra, dolar to zaraz sobie wypijesz.
A w sumie do Iwanka kurwa dzwonię wyjebane.
No. O to chodzi, nie? Żeby dzwonić na policję przecież. Dawaj kurwa coś do picia, wait.
A kto mi ściągnie blokadę, bo chyba sam jej nie ściągnę, nie?
Słuchaj, <clears throat> za odpowiednią opłatą.
Siada dolar.
Ja pracuję na warsztacie, co ty myślisz, że ja kokosy zarabiam?
No.
Tam mnie po oczach, a nie powinien.
Taki chuj jak skoś dupy trąba, proszę cię.
No, dlatego mechanicy jeżdżą kurwa Porsche w Brabusie i AMG kurwa Mercedesem.
Iwanku, czy ty masz chwilę czasu, aby?
Chłopakiem, Carlosem, Rodriguezem, proszę bardzo.
Głodna jestem.
A dlatego taka wkurwiona.
Tą pałkę.
No to niech się odsuną od mojego auta.
Okej.
Czy pani, nikt się pani autem tutaj nie zajmuje, nikt nie kradnie.
Ja wszystko widzę przez szybkę.
Nie widzi pani, pani patrzy na mnie, proszę pani.
Widzę wszystko, bo zerkam tam.
Pani nie kłamie tutaj. Nie, proszę pani, pani nie kłamie.
No nie mogę otworzyć tego, co jest kurwa.
Ładnie pani wygląda.
Ej, właśnie, dolar.
No.
Kiedy będziesz na sztuce?
Ja nie wiem, teraz gadam właśnie, że jest
Zajebiście, podobało mi się w chuj.
A bo co, bo jestem czekoladowy?
Szybko pomocy potrzebuję.
Dobrze to zrobiłeś, tak trzymaj, tylko się nie stresuj.
Ciężko.
Dobra, chodzi bo to wsparcie jedzie, wsparcie jedzie, wsparcie jedzie. Wykapy powysyła, kurwa, mopa.
Podłącza pod auto, proszę, pomóż mi.
Hopie, ona mówi tak, pomocy jakiś ciemniejszy pan mi radiowóz atakuje.
<laughs> Jedziemy.
Czemu nie otworzyłeś?
Nie wiem, nie da się. <laughs> Zablokowany zamek.
To się robi z policyjnymi autami. Ja czekaj, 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 czekaj. To co, normalnie blokady dają, a ona tu normalnie może zaparkować, tak?
Ale bo tutaj nie ma czerwonej linii.
To czemu ta czarna fura ma blokadę?
Widzisz, bo policja jest spod prawa wyjęta. Robimy napad. Robimy napad na... Dobra, słuchaj, Carlos.
No.
O, Elegy.
To chyba jest świeże. Siadaj. Dobra, czy Carlos ma kopyto? Czy mu dajesz swoje?
Nie.
Nie, ja jeszcze mu nic nie dawałem.
Dobra, trzymaj moje i trzymaj do niego amunicję. Carlos, i zaraz ja jadę jeszcze do chaty po nowe kopyto, czekajcie. Zaraz się nauczymy strzelać. <clears throat>